Jedziemy.
O, to będzie piękne.
Czyli co, walimy na ten pachoł od razu.
Zamykaj.
Panowie, paski, kaski, szyby do góry.
Czy na ten pachoł walimy? Kurwa.
Tak, to nawrót teraz.
No to już kurwa, nie ma żadnej prostej.
Tutaj nawrót. Później omijamy tego i lecimy na tamten.
Tam walimy. Tam.
Później
Stamtąd walimy, kurwa, to jest...
kulą. Lecimy kulą. Omijamy te dwa.
Lecimy.
Tamten, tamten i później jak będziemy już tam przy słupie, to mi to. Drugi od prawej nawrót. Nawrót od jest od prawej.
Mhm. Start. Nawrót od prawej. Czyli kurwa lecimy asem, tak? Od lewej. Od lewej. Od prawej.
Kulą było.
Kulą, kulą. Dwa pachołki z kulą, tutaj. Tu od lewej. Drugi od prawej. No. O, kurwa. Coś pojebaliśmy.
Nie chcę coś... Nie, dobrze jest.
Kurwa, a czego tu jest od prawej, a ty mówisz kulą?
Jak to ogólnie?
Dobrze.
Chujowo. <laughs>
Nie, dobrze. Było naprawdę.
Dojazdówkę bierz.
Bo tu żeśmy popierdolili, nie?
Nic nie popierdolone, dobrze pojechane, tylko tu opisu nie trzeba.
Ale co? A ja tylko patrzyłem, <laughs> kurwa, to kurwa, kulą, kulą, kulą.
Kaski czy...
No co, jedziemy, kurwa.
Co?
Czyli to PKC 1 teraz, tak?
Albo szpera siada.
Almanach. Czekaj, teraz?
Gdzie masz tam? Nie, nie, no tu żeśmy dojechali, teraz co?
No musimy...
Tu, teraz w lewo.
Tak. Później w lewo.
Nie, później w prawo. No to teraz żeśmy skręcili już w lewo.
W prawo, tak. Prawo na rondo.
No musimy teraz na targowisko dojechać, tylko nie wiem właśnie którędy. Aha, na rondzie w lewo, czyli tą starą drogą.
Tak, na rondzie w lewo. Później jest to rozgałęzienie takie, kurwa, w lewo jest, nie wiem, tam kurwa chyba na Bogatynię leci, a my walimy na prawo, nie? Kulą, kurwa, to było się nagrywa, ej, kulą!
A wyłączyłeś czy co?
<laughs> Nie.